Dzień dobry, nazywam się Bernadeta Wenta, jestem nauczycielem szkoły muzycznej. Już niedługo w szkole spotkamy się na przesłuchaniach wstępnych, podczas których określimy, kto z Was będzie mógł do naszej szkoły uczęszczać. Wszyscy kandydaci będą mieli szereg takich samych zadań i podczas tego dzisiejszego filmiku pokażę Wam, jak te zadania będą wyglądały i na czym będą polegać. Pierwsze zadanie, od którego zaczniemy, to będzie rozpoznawanie melodii smutnych i wesołych. Posłuchajcie najpierw kilka melodyjek wesołych. I kolejna. Oraz melodii smutnych. Teraz Waszym zadaniem przed komputerem czy przed telefonem jest rozpoznawanie tych melodii, które ja gram. To znaczy słuchasz przykładu i odpowiadasz, czy melodia, którą słyszysz, jest smutna czy wesoła. Przykład pierwszy, przykład drugi, trzeci, czwarty, piąty i ostatni, szósty. Przechodzimy teraz do zadania drugiego. Polega ono na powtarzaniu dźwięków. Powtarzaniu, to znaczy słyszysz dźwięk i następnie powtarzasz go na sylabie la. Posłuchaj. La. Twoja kolej. Kolejny dźwięk. La. La.
La, la, la. I ostatni. La. Kolejne zadanie jest bardzo podobne do tego, ale tym razem powtarzamy po dwa dźwięki, również na sylabie la. Po każdym przykładzie jest taka króciutka przerwa, żebyście mogli właśnie tą krótką melodię z dwóch dźwięków złożoną powtórzyć. La, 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 la. I ostatnie. La, la. Jeszcze bardziej utrudniamy zadanie, ponieważ teraz powtarzamy całą melodię. Będą to krótkie melodie, ale jednak już będzie więcej dźwięków do powtórzenia, więc słuchajcie uważnie. I po każdym przykładzie znowu jest krótka przerwa, żeby tą melodię móc powtórzyć. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. I ostatni przykład. La, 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 la. Oczywiście podczas przesłuchań przykłady melodii będą inne, jednak wszystkie zadania będą oparte na tych samych ćwiczeniach, które tutaj teraz próbujemy. Ostatnim zadaniem będzie powtarzanie rytmów, zatem przygotuj ręce do klaskania i powtarzaj rytmy, które usłyszysz. Poczekaj, aż wybrzmi cały rytm i dopiero wtedy przechodź do wyklaskania.
To są już wszystkie zadania. Na przesłuchanie możecie również przygotować piosenkę, dowolną piosenkę. Nie jest to zadanie obowiązkowe, jednak bardzo mile widziane. Jeżeli tylko chcecie, to proponujemy również tą aktywność muzyczną. Do zobaczenia wkrótce i już teraz życzę Wam powodzenia.